Cześć, witajcie! Kilka dni temu w komentarzach pani Olga zadała mi bardzo interesujące pytanie. Jeśli liście falenopsisa robią się bordowe, to dostaje on za dużo światła i należy go przestawić? W dzisiejszym filmiku porozmawiamy właśnie o bordowym zabarwieniu na liściach storczyka. Co je powoduje i czy jest to powód do niepokoju? Zapraszam. W strukturach roślin, w tym storczyków, znajdują się naturalne barwniki. Chlorofil, który jest odpowiedzialny za kolor zielony, karotenoidy, które zabarwiają na żółto i pomarańczowo, oraz antocyjany, odpowiedzialne za kolor czerwony, niebieski i fioletowy. Zarówno chlorofil, jak i karotenoidy biorą udział w procesie fotosyntezy, natomiast antocyjany mają inną ważną funkcję. Chronią one roślinę przed szkodliwym działaniem promieniowania UV. Niektóre storczyki mają naturalnie wysoką zawartość antocyjanów i ich liście mają bordowe zabarwienie przez cały rok. Najczęściej są to storczyki, które kwitną na różowo. Falenopsisy o różowych kwiatach mają o wiele ciemniejsze liście od tych kwitnących na biało. Młode, rosnące liście często mają intensywny bordowy odcień, a końcówki rosnących korzeni są lekko czerwonawe. Również spodnia strona liścia ma często purpurowy kolor. Tą barwę zawdzięczamy właśnie antocyjanom. Dużą zawartość antocyjanów mają dwa bardzo popularne storczyki botaniczne, Schilleriana i Pulcherrima. Oba są często używane do hybrydyzacji i są rodzicami wielu hybryd, które kupujemy w supermarketach. Schilleriana ma różowe kwiaty i piękny srebrzysty wzorek na liściach, a spód liścia jest zupełnie purpurowy. Pulcherrima jest natomiast storczykiem o drobnych kwiatach i używana jest do tworzenia hybryd o drobnych i licznych kwiatach. Jedna z moich marketowych hybryd ma bordowe liście właśnie po Pulcherrimie, choć jej kwiaty mają żółty kolor. Również kwitnące na bordowo lub czerwono sabotki mają często purpurowe liście, czego przykładem może być mój Blackjack. Storczyki, które mają dużą ilość antocyjanów, będą przybierać bardziej purpurowy odcień, jeżeli zapewnimy im większą ilość światła. Jest to jak najbardziej normalne i naturalne. Zauważyłam, że mój sabotek traci swój intensywny bordowy odcień, kiedy trzymam go w bardziej cienistych warunkach i jego liście wydają się wtedy bardziej zielone. Jednak również storczyki o zielonych liściach mogą przybierać purpurowy odcień, kiedy są wystawione na działanie intensywnego światła słonecznego. Obserwuję to zjawisko każdego lata na moim południowo-zachodnim parapecie, gdzie uprawiam głównie katleje. Wiele z nich zmienia kolor liści z zielonych na purpurowe, kiedy letnie słońce jest bardzo intensywne. Storczyki uprawiane w bardzo jasnym świetle będą wytwarzać większą ilość antocyjanów, żeby chronić się przed szkodliwymi efektami działania słońca. Antocyjany są dla storczyka tym, czym dla nas jest krem przeciwsłoneczny. Mogą one występować na storczyku w postaci bordowych plamek, kropek bądź też bordowego odcienia całego liścia.
Najczęściej możemy je zaobserwować na dendrobiach, falenopsisach, sabotkach i katlejach. Co ciekawe, obecność antocyjanów wcale nie musi oznaczać, że storczyk otrzymuje za dużo światła i że należy go przestawić. W wielu przypadkach czerwonawa barwa storczyka jest dobrym znakiem i świadczy o tym, że storczyk otrzymuje wystarczającą ilość światła. Tak jest właśnie w przypadku katlei, które potrzebują bardzo intensywnego światła, aby kwitnąć. Jeżeli twoja katleja przybiera czerwonawą barwę latem, raczej nie jest to powód do niepokoju, ale znak, że jesteś na dobrej drodze do kwitnienia rośliny. Jednak nawet i katleje mogą ulec oparzeniom słonecznym, więc kiedy zauważysz czerwonawą pigmentację, miej oko na storczyka. Kiedy świeci na niego słońce, dotknij liści. Jeżeli są ciepłe w dotyku, storczyk się przegrzewa i może dojść do poparzenia. Lepiej go wtedy osłonić. Antocyjany u storczyków, które normalnie mają zielone liście, są niejako znakiem ostrzegawczym i świadczą o tym, że storczyk otrzymuje bardzo dużo światła i może być na granicy poparzenia. Dotyczy to jednak tylko storczyków uprawianych w bezpośrednim południowym lub popołudniowym słońcu. W przypadku falenopsisów wygląda to nieco inaczej, gdyż nigdy nie wystawiamy ich na działanie silnego bezpośredniego słońca. Jeżeli twój storczyk otrzymuje tylko poranne słońce lub silne rozproszone światło, również może wytwarzać większą ilość antocyjanów. Ale jeżeli bezpośrednie południowe bądź popołudniowe słońce go nie parzy, to nie masz powodów do niepokoju. Pod wpływem światła wiele falenopsisów będzie wytwarzać antocyjany i nie ma to wpływu na ich zdrowie. Nie ma też potrzeby przestawiania takiego storczyka, gdyż dobre światło zawsze działa na korzyść rośliny i usprawnia proces fotosyntezy, dzięki czemu roślina ma więcej energii, by rosnąć i obficie kwitnąć. Jeżeli więc masz pewność, że storczyk otrzymuje tylko poranne słońce albo rozproszone światło, nie ma powodów do niepokoju i duża ilość antocyjanów nie jest problemem. Podsumowując, jeżeli uprawiasz storczyki takie jak katleja czy wanda w bezpośrednim popołudniowym słońcu, to obecność antocyjanów jest normalna i czerwona barwa jest dla Ciebie znakiem, że storczyk otrzymuje bardzo dużo światła. Ale należy mieć na niego oko, gdyż oparzenie jest możliwe. Natomiast storczyki uprawiane w porannym słońcu bądź rozproszonym świetle nie są zagrożone oparzeniem. I jeżeli przybierają one czerwoną barwę, to prawdopodobnie posiadają dużą ilość antocyjanów, gdyż albo mają różowe kwiaty, albo są hybrydami storczyków o naturalnie wysokiej zawartości antocyjanów. Większa ilość światła spotęguje bordowy efekt, ale nie niesie żadnego zagrożenia dla zdrowia storczyka, pod warunkiem, że nie jest on wystawiony na działanie silnego, bezpośredniego słońca. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia następnym razem.